Cześć wam wszystkim. Witajcie kochani. Przedstawiam następnego, kurczę, wariata, nawiedzonego gówniarza, oszołoma, <laughs> sfrustrowanego, który mógł się w końcu wyżyć i powyzywać na kanale, znaczy się, sorry, nie na kanale, tylko na World of Tanks. Okej, dobra, śmigamy. Gram sobie kaczuchą, żeby sobie zrobić zadanie. No, powiem tak, że to w sumie też moja prowokacja była tutaj w tej grze akurat. O, Danielos. Kto Polak? Dostał ode mnie odpowiedź. Nikt. <laughs> No bo w końcu, no kurczę, ile można słuchać tego, kto Polak, siema PL, nie? No i się zaczęło. Dzieciak się bardzo musiał zbulwersować, bo on zacznie zaraz ze mną jechać. Patrzmy. Zamknij ryj. <laughs> No, na dzień dobry od razu tak. Patrzymy dalej. Nie, ty zamknij. Jak takie dziecko w piaskownicy, któremu się zabierze zabawki, prawda? Okej, jedziemy dalej. Może zacznij grać, a nie pierdolić 3 po 3. Aha, no to ode mnie dostał taką jakby radę. <laughs> Co? On chyba nie zrozumiał, albo nie zdążył przeczytać, bo mu pewnie zniknęło. Nie nauczył się za szybko czytać w szkole. Prawdopodobnie. Jajco. <laughs> Tutaj z mojej strony non stop prowokacje lecą. Ale już mi w sumie nie zależało na bitwie, bo tak była wygrana. Także tak dla śmiechu, dla jaj. Można sobie było poszaleć z gówniarzem. O, ty zamknij mordę, kurwo z Biedronki do mnie. <laughs> Gościu, jesteś zajebisty. Ciekawe, czy ty grasz na swoim koncie, czy na koncie tatusia. Tam statystyk też nie miałeś chyba za bogatych. Imbus. <laughs> Ryj, szmato jebana. Super, Danielos, super. Ingimbus. <laughs> Ingimbus jesteś. Jak się dziecko zdenerwowało na mnie, no.
Aha, to dalej znowu gimbus. Z mojej strony poleciało. Jeszcze dziecko na dokładkę. Aha, i jeszcze tak, mama ci pozwoliła grać na kompie. <laughs> A jak niby napisał... A tu nie wiem, o co mu chodziło akurat w tym momencie. Aha, tutaj, aha, dostał ode mnie informację, że filmik na YouTube poleci. Najlepsze hasło to było ty kurwo z Biedronki. <laughs> Ta, bo ty nagrywasz. Zawsze mi się nagrywają dla twojej wiadomości, kolego gry. Każda. Każda bitwa jest nagrywana. A że wrzucam czasami coś na YouTube, no. Jak trafiam na takich, kurde, oszołomów jak ty, Danielos, no to wrzucam. Znaczy tutaj chyba już nie wiem, czy coś jeszcze będzie, czy już nie. Coś tam jeszcze. Jamknij mordę. <laughs> Jamknij mordę, no tak, nie ma sprawy. Jakby nie te słowa Danielos, kurwa i inne, to byś chyba nie potrafił pisać, nie? Bo ty tych słów obraźliwych używasz jako przecinków. Proszę. No widzisz, no, cały czas ty kurwa dziecko jesteś. No, o ty, przecinek, dziecko jesteś, powinno być. Spoko, Danielos. W każdym razie jesteś, miałeś obiecane, jesteś na YouTubie. Jeszcze ci dam tylko znać. Ciekawe właśnie, ile ty masz lat, kolego? Pewnie z 12 max. Ryj. <laughs> A, i to chyba by myśmy na tym zakończyli. Prawdopodobnie. Tak, dobra, no to na razie może coś jeszcze znowuż mi się uda. Jakiś frajer mi się trafi znowu.